O chuj, tak coś jest, tak to dźwigał, nie? I tak myślę, ja pierdolę, jaką ja mam ciężką nogę. Nie, że tego mogę do końca, to nie mogę podnieść. A tego obu nie mogę. Bo tam czuję ten, że ja tam nie mam krążenia, jak podnoszę. Ała! I mi teraz normalnie noga odpada. A tej drugiej to już w ogóle. Ja umieram. Kurwa, ale wy jesteście pojebani. I wyście, kurwa, w tą całą historię uwierzyli, kurwa. A ja nawijałem dla ściany. Ale nie mam. Ale wiecie, nie? Wiecie, bo to chodzi, że ja nie, że nogi mam ciężkie, nie? Tylko nie. Bo ja mówiłem, że mam, żebyście się zryli, nie? No. Kurde. Ale ja mam nogi ciężkie. Ty, ja już to mówiłem? Nie? Kurwa, ale się zryłem, że ja wam to mówiłem. Ale ja nawet rymuję. Bo mi się zarymowało chyba, nie? Nie zarymowało się? Jak się nie rymuje, to się kurwa psuje. <laughs> Wiecie, bo ja <clears throat> się znowu zryłem. Się zryłem teraz, że porki tu stoi. No. Ale faza porki tego mi się tutaj stoi, tego. Ja pierdolę, ale ja jestem pojebany. Takie fazy łapać. Żarówka jest nawet, kurwa. Ale wypad. Widzę żarówkę. <coughs> Zapalniczka.
No to kurwa, zdmuchnąć ci? Kurwa, co mi tu dmuchasz? <clears throat> Tatra. Coś tam, coś tam, chyba. Piwo z charakterem. To będzie show reklama tego. Najarany gość trzyma trawę i mówi tego. Tatra. Piwo z charakterem. I wtedy normalnie tego. Młodzież Wszechpolska, tego Liga Polskich Rodzin, Samoobrona, PiS zawierają pakt i <clears throat> chcą zajebać tego gościa, co tak był zjarany i tak reklamował tą Tatrę, nie? I wtedy się okazało, że to co drugi koleś w Polsce siedzi z Tatrą w ten sposób i jak jest zjarany, mówi wierszyk. Tatra, piwo z charakterem. No. I to czekaj, bo ja mam tu ściągę.